Już siemanko, dzisiaj gramy w MSP i nie wiem, co tutaj się dzieje, jakoś ścina się, ale dobra. Wbijajcie na mój kanał.
I łapek.
Zaraz wam pokażę. O, tak się nazywa. O, tu. I tutaj macie moje już filmy. O. Tutaj było z Robloxa, tutaj Brawl Starsik. Tutaj chowany był. No i dobra, przechodzimy już do MSP. Dobra. W ogóle z tego wyjdziemy. Wy kupowaliście VIP-a?
Tak. Na Mikołajki.
O 11, to tak.
Rodzice nam kupili.
O, karta VIP-a na tydzień.
A my mamy na rok. Serio. Na jeden rok.
Dobra, a wy jaki macie dokładnie level?
Tutaj masz.
13. Tutaj jest jeszcze, nie wiem, tutaj niedługo są święta, fajnie co iście chcieli zostać pod choinką.